Tutaj mała sakurka se podbiega. Ona jest nieznośna do tej naszej ciężarnej. Adi jest w ciąży. Co najmniej cztery, być może pięć będzie szczeniaczków. I widać, ona już jest gruba, nie ma siły biegać. Za dwa tygodnie rozwiązanie. Akurat na Sylwestra. <laughs> No zobaczymy. Nie będzie można szampana wypić nawet. Trzeba będzie jechać. Mamy umówionego weterynarza, który no, U S G będzie czekał na nas, jakby miało dojść do porodu. Na razie dobrze się wszystko czuje. Na razie się dobrze czuje, nic się nie dzieje złego. Nawet może dużo je, dużo wypoczywa. Adisia. I będą na pewno zdrowe szczeniaczki. Rudo-białe albo rudo-białe pręgowane. O. No tutaj oczywiście wędzę przy okazji, bo przed świętami dzisiaj dwudziestego grudzień. Tu wędzę wędlinę w takiej beczce. Później zrobię porządną wędzarnię. No trochę tego mięsa jest rzeczywiście tam se, w sumie ze dwadzieścia dobrych kilogramów. Ale święta są. To sobie pojemy, rodzina liczna. O, i tutaj sobie pieski szaleją troszeczkę, czują wędlinę. No i nie możemy je przytrzymać w domu, bo ciągle chcą kiełbachy spróbować. A wędzę, mam tutaj taką śliwę, która została przycięta i tam taką gruchę mam, która też przecięta, także to będzie akurat wędzenie gruszkowo-śliwkowe. Śliwka węgierka. Bardzo dobre owoce robi, tylko że strasznie wysoka. Muszę ją przycinam, żeby od dołu puściła gałęzie. No i później ją zetnę z góry, żeby no, zmniejszyć jednak. Nie trzeba było na drabinę wchodzić po te śliwki, ale py-, przepyszne są śliwki, to trzeba przyznać. O, sobie w na tym tunelu widać, że siedzą i ogrzewają się. Się wygrzewają teraz. O, jedna mała. Ta to jest sprytniejsza. A ta się leniwa zrobiła. <laughs> A leniwa dlatego, że, że już duży brzuch ma. Dobrze, Adiś.
Trzeba troszeczkę bronić przed tą małą, bo ta mała trochę jej dokucza, chce się bawić. A ta już tak, no widzę, że jej ma kłopot i ze skoczeniem gdzieś i chociaż czasami jak pobiegnie, to jak na zawody poleci, to tam krótkie odcinki, to tam wcale Sakurce nie, nie ustąpi. O. Tak się zaraz położę, jak w zeszłym roku na pewnie na tym tunelu i będzie się grzać. Kiełbaska jest, jest. Za gorąco, żeś sięgnęła. No jutro idziemy do weterynarza robić zdjęcie rentgenowskie, żeby mieć pewność, ile szczeniaczków będzie się rodziło, żebyśmy wiedzieli, kiedy pojechać po zakończeniu, kiedy się zakończy po prostu poród. Po prostu na U S G trzeba będzie podjechać i się upewnić, że wszystko tam w porządku. I czasami jakaś sarna podchodzi tam trochę dalej, karmią te zwierzaki. Czasami te nasze są leśne zwierzaki oczywiście. Te nasze są bardzo mocno wtedy pobudzone. Tam w oddali pszczoły są, śpią. Mam nadzieję, że do wiosny dotrwają. Także sobie tak o, hodowla psów rasowych. Pies z klasą sobie tutaj przebywa i się zabawia właśnie w szczeniaczki wszelkiego rodzaju. Co tam widzisz? Co tam widzisz? Co tam widzisz? Co tam? Coś wypatrzyła w lesie. Róże sobie sadzimy różnego rodzaju. Kwietny kątek. O. No jest. Sobie. No coś tam wypatrzyły, wiesz? Przynajmniej ta coś wypatrzyła. No dobra. Kret nam strasznie dużo kreciej roboty robi. No tak dużo kopców. O. Nie wiadomo, jak się ich pozbyć. Tak naprawdę. No chyba będziemy z kretami też mieszkać. No, Saki. Ty śliczny piesek jesteś.